Mit numer jeden. Baza wojowniczych żółwi ninja znajduje się teraz na mapie Fortnite. Jak widzicie, zaznaczyłem teraz lokalizację bazy wojowniczych żółwi ninja i przekonajmy się, czy ona naprawdę tam jest. Co do zawartości tej bazy, możecie tu znaleźć między innymi charakterystyczny toksyczny płyn, który spowodował zmianę ludzi w żółwie ninja, rzeczy do treningu, ale myślę, że najważniejszą rzeczą jest Miss Splinter. Jest to jeszcze niedostępny skin, którym również będzie można zagrać w Fortnite, ale jest to również postać, która nie dość, że sprzedaje wam uleczenie, to również pizzę. Mit potwierdzony. Mit numer dwa. Przedmiot na niewidzialność daje nam nielimitowane złoto. Jak wiecie, by pozyskać darmowe złoto z automatu, musimy rzucić w niego granatami typu I M. Ale czy to samo możemy zrobić kamuflażem typu I M? Teraz musimy poczekać, aż kamuflaż przestanie działać. Jak widzicie, gdy kamuflaż przestał działać, dostaliśmy darmowe złoto, które wyniesie pięćdziesiąt sztabek. Ale również teraz co trzydzieści sekund możemy ponawiać ten proces, by dostawać kolejne sztabki złota. Mit potwierdzony. Mit numer trzy. Przedmiot na niewidzialność niszczy łowiska. Jak wiecie, by skutecznie niszczyć łowiska, które zawierają drogocenne ryby, można do tego celu również użyć granatów typu I M. Ale czy do tego celu możemy również użyć kamuflażu? Przekonajmy się. Teraz musimy poczekać na deaktywację kamuflażu. Jak widzicie, gdy kamuflaż przestał działać, to łowisko zostało zniszczone. Mit potwierdzony. Mit numer cztery. Granat impulsywny pomaga nam szybko zebrać lód z sejfu. Jak widać, już mamy granat impulsywny w ekwipunku, jesteśmy przy sejfie, więc sprawdźmy, czy użycie jego powoduje szybsze zlutowanie sejfu. Jak widzicie, duża część sejfu uległa zniszczeniu. To na pewno pomoże nam szybciej zebrać lód i uciec z miejscówki. Mit potwierdzony. Mit numer pięć. Pudełko ukryje nas przed strażnikami oraz bossem. Jak widzicie, znajduje się już w pudełku. Prowokowałem również strażników oraz bossa, aby mnie szukali. Zobaczmy, czy jeżeli będą przy mnie, to wykryją mnie, czy po prostu odpuszczą. Jak widzicie, kiedy boss przeszedł koło mnie, po prostu odpuścił. Strażnicy również próbowali szukać, ale nie zauważyli mnie. Myślę więc, że pudełko to dobry sposób, by ukryć się przed bossem i strażnikami, szczególnie w chwili zagrożenia. Mit potwierdzony. Mit numer pięć. Pudełko chroni nas przed wieżyczką. Jak widzicie, mam pudełko na sobie, ale również już znajduje się koło wieżyczki. Podejdźmy pod nią i sprawdźmy, czy wieżyczka zareaguje na naszą obecność, ale również na nasz ruch wokół niej. Jak widzicie, nie dość, że wieżyczka nie reaguje na samą naszą obecność, to również nawet gdy chodzimy wokół niej, ona nie zamierza zareagować. Myślę, że to dobry sposób na kamuflaż przed nią, tym bardziej, że ona jest naprawdę irytująca, podczas gdy nie mamy budowania. Mit potwierdzony. Mit numer sześć. Niewidzialność ochroni nas przed wieżyczką. Jak widzicie, znajduje się już koło wieżyczki, więc podejdźmy do niej i sprawdźmy, czy niewidzialność nas przed nią ochroni. Tak jak widzicie, tak jak w poprzednim przypadku, czyli w przypadku pudełka, wieżyczka nie reaguje na naszą obecność. To również dobry sposób na uniknięcie niepotrzebnej walki z nią, podczas gdy gramy na no-buildzie. Mit potwierdzony. Mit numer osiem. Niewidzialność niszczy wieżyczkę. Jak widzicie, niewidzialność za chwilę mi się wyłączy i przekonajmy się, czy spowoduje to zneutralizowanie wieżyczki.
Jak widzicie, po tym, gdy niewidzialność skończyła działać, wieżyczka została porażona prądem i przestała działać. Mit potwierdzony. Mit numer dziewięć. Samochód może zostać zniszczony poprzez niewidzialność. Jestem już przy samochodzie, więc aktywujmy niewidzialność, wsiądźmy do niego, pojedźmy kawałek i sprawdźmy, czy niewidzialność zniszczy nasz samochód, kiedy zostanie zdezaktywowana. Jak sami możecie zauważyć, niewidzialność wyłączyła się, lecz nasz samochód nie uszkodził się w żaden sposób i nadal jest sprawny. Mit obalony. Mit numer dziesięć. W Fortnite istnieje nowy rodzaj beczki. Jak widzicie, jesteśmy już przy karkołomnych kolejach. W ostatniej aktualizacji beczka, która tutaj się znajduje, została zaktualizowana i zmieniono jej właściwości, więc przekonajmy się, co się zmieniło. Jak widzicie, tekstura tej beczki nie odbiega od zwykłej tekstury beczki Slurpa. Jednakże, w odróżnieniu od tamtej beczki, ta nie dość, że dodaje nam piętnaście punktów kewa, to również dodaje nam większy skok oraz brak grawitacji. Najpewniej tekstura tej beczki w przyszłości zostanie zmieniona. Mit potwierdzony. Mit numer jedenaście. Niewidzialność uchroni nas przed przeciwnikami. Jak widzicie, znajduję się już przy strażnikach, więc zobaczmy, czy zostanę zauważony, a jeżeli tak, to po jakim czasie. Jak widzicie, gdy głośno chodziłem, to niestety boty usłyszały mnie i zaczęły mnie atakować. Więc chodzenie na niewidzialności przy botach to raczej niedobry pomysł. Mit obalony. Mit numer dwanaście. W grze pojawiły się cztery nowe zrzuty zaopatrzenia. Jak widzicie, jestem przy jednym z zrzutów zaopatrzenia. Jego głównym kolorem jest kolor fioletowy. Otwórzmy go i zobaczmy, co nam wyleci. Jak widzicie, z tego dropa dropnęła nam oczywiście pizza wojowniczych żółwi ninja, ale również duża potka, ale co najważniejsze, dropnęła nam jeden z mitycznych broni. Tą bronią jest oczywiście kij Donatello, jednego z wojowniczych żółwi ninja. Jesteśmy już przy drugim zrzucie wojowniczych żółwi ninja, tym razem jego kolorem jest niebieski. Otwórzmy go i zobaczmy, co tym razem wypadnie z tego dropu. Jak widzicie, tym razem wypadła apteczka, małe kewy, pizza wojowniczych żółwi ninja, ale najważniejsze, co wypadło z tego dropa, to oczywiście kolejna mityczna broń, czyli katany Leonardo, czyli drugiego wojowniczego żółwia ninja. Znajdujemy się już przy trzecim dropie wojowniczych żółwi ninja. Jak możecie zauważyć, jego kolorem jest czerwony, więc otwórzmy go i zobaczmy, co z niego dostaniemy. Jak widzicie, tym razem dostaliśmy dużą potę oraz najważniejsze, czyli kolejną mityczną broń, którą tym razem są Sai Rafaela. Znajdujemy się już przy ostatnim dropie. Jego kolorem jest pomarańczowy. Otwórzmy go i zobaczmy, co wyleci.
Jak widzicie, z tego zrzutu dostaliśmy apteczkę, pizzę oraz nunchako Michelego, ale również dostaliśmy małe potki. Mit potwierdzony. Mit numer trzynaście. W grze znajdują się cztery nowe mityczne bronie. Oczywiście, tak jak wam pokazałem w poprzednim micie, są cztery nowe mityczne bronie. Mit potwierdzony. Mit numer czternaście. Nie możemy nosić więcej niż jednej mitycznej broni. Jak widzicie, leżą tutaj cztery mityczne bronie. Podniosę teraz nunchako, a następnie kolejną broń i zobaczymy, czy będę mógł podnosić więcej niż jedną mityczną broń. Jak sami widzicie, niezależnie w jakiej konfiguracji podnosiłbym bronię, to niestety nie mogę mieć więcej niż jednej. Mit potwierdzony. Mit numer piętnaście. Możemy skoczyć wyżej z mityczną bronią oraz jagódką niż bez jagódki. Gdy użyjemy samej broni mitycznej, jak widzicie, możemy skoczyć na wysokość dwóch ścian. A teraz przekonajmy się, jak wysoko będę mógł skoczyć, gdy użyję jagody i mitycznej broni. Jak widzicie, skaczemy wtedy wyżej, bo na wysokość trzech ścian. Mit potwierdzony. Mit numer szesnaście. Pizza wojowniczych żółwi ninja jest lepsza niż zwykła. Mam przy sobie pizzę i sprawdźmy, czy ona czymkolwiek się różni niż ta poprzednia, która była już w grze. Jedynie gdzie tekstura została zmieniona, to tylko w pudełku pizzy, ponieważ tekstura samych kawałków jest taka sama jak wcześniej. Zjedzmy teraz kawałek pizzy i sprawdźmy, czy odnawia tyle samo H P jak wcześniejsza pizza. Jak widzicie, kawałek pizzy odnawia tyle samo H P jak kiedyś w Fortnite, więc ta pizza nie jest lepsza niż ta poprzednia. Mit obalony. Mit numer siedemnaście. Atak specjalny nowej mitycznej broni chroni nas przed obrażeniami od upadku. Znajdujemy się już przed rampą i sprawdźmy, czy mityczna broń ochroni nas przed obrażeniami od upadku. Jak widzicie, nowa mityczna broń jak najbardziej uchroniła nas przed obrażeniami. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Powiedzcie mi, czy takie odcinki podobają wam się. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba na kanale, łapkę w górę i napiszcie komentarz, co sądzicie o takim formacie. Dziękuję za wszystkie suby dotychczasowe. Do następnego i cześć!